Epickie itemy challenge. Jeżeli mój film wam się spodobał, zostawcie suba i lajka. Bez tego lecimy. Bo chciałem nagrać U D. Proszę was, odbijcie te dziesięć, mieliście dziesięć razy większe, ale proszę. I tak. Teraz zrobimy tak, widzowie, bo ja właśnie teraz myślałem, by zrobić Epic Challenge, no epicki itemy challenge. I teraz sobie tak myślę, patrzę się, a ja mam niebies epickie itemy na sadzonce. To teraz po prostu mam największego farta świata po prostu. Ale już za niedługo będę mieć legendarny. Dobra. Klucz, szybko, szybko, szybko. Czasu nie ma. Dobra. Ja zrobię tak winkach. Na razie kozaki temki są. Na razie pójdę tak po no słodkie i typ poleciał riftem. Cyk, cyk, szybko. Punkcik, cik. <laughs> Dobra, flara bierzemy. Flara nie zaliczam tego pistoletu. Mogę tylko ten, nie mogę do tego strzelać, bo mogę ja tylko oznaczać. Bo i tak nie opłaca flarą strzelać. Więc tylko flarą, flarą tylko mogę e, patrzeć, gdzie są gracze. Bo inaczej to oszustwo. Chyba że no, flara przez przypadek, przez przypadek strzelę, to się nie zalicza. Ale będę się starać jak najwyżej to strzelać, by nie spadło przez przypadek. Dobra, spada, może miejmy nadzieję, że spada. No jeszcze typy, ile tu jeszcze typów? Dwóch jeszcze. Dead i jeszcze tam następny. Dobra, jeszcze dwóch typów gdzieś tu jest. Więc jak na razie fajnie. Jak na razie kozak jeszcze czeka na... Jeszcze raz, będę przygotowany na każdego. Nie jest tutaj. Nie widziałem, widzowie, gdzie, że tutaj typ będzie. I problem. Wa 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 ważne, że, będę, że miałem to. Bo normalnie by mnie typ zniszczył bez kitu. Bo ja nie wiedziałem, to jest fajny typ miał kampę właśnie. Dobra. Ja tu propmina robię. Pewnie teraz typy, które widzę, pewnie się zastanowić, jak to widzę. Pewnie myślę, że skąd pewnie teraz dostałem cringe. Znaczy nie cringe'a, rage'a. A i, ja i moje myślenie. Kurde. Ej, cicho, jak ty wejdzie tu.
Wyszedł, wyszedł typ. Jest tam typ, dobra, cicho. <laughs> Dobra, tego typa. Chodź, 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 chodź. Patrz teraz widzę. No to będzie, to jest niżej. On pod schodami. Ja cię kręcę. Jezus, widzowie, jakiego ja borowika miałem. Kurde, nie mogę wziąć tej heavy. Ale kozak i tak jest. Mm, tutaj i tak fajnie miał itemki. Wezmę to, potki sobie piję i lecimy na jeszcze na typy. No tak cztery, no tak bez P M I K grać, trochę skandal. Bo bez P M I K to nie jest gra. Ale dobra. Kurde, ale ja nisko skaczę. <laughs> Ale tak był. Są tu jeszcze jacyś? Muszę zobaczyć z każdej strony, czy ktoś jest. Jakbyś nie kazał, że z jednej strony był i mi nie zaznaczyło. Dobra, nie ma tu nikogo. Tam, tam jest. Przez chwilę tam strzelał, więc dojeżdżam. To widzieliście, przez chwilę strzelał, a przez chwilę pokazywało mi tego. Widzowie, przygotujcie się jutro, znaczy jutro lub pojutrze. Jutro lub... Buduj to. Ej, ej, zbudować nie da się coś. I to samo się zniszczyło, bez kitu, mi mapę nie zabrało. Czy tu się nie da budować? A tu się da? Ale tu się da, ale tutaj się wcześniej nie dało. Ej, widzowie, przygotujcie się jutro lub pojutrze, lub może nie wiem, do, za niedługo. Ty na pewno za nie, na pewno już za cztery dni na pewno będzie wrzucone. Będę udać Darth Vadera przez całą grę. Przygotujcie się na to, będzie bardzo fajny film. Jak, zostawi, jak zostawicie pod tym filmem... O kurde, czekajcie. dziesięć, pięć lajków, to zrobię film na legendarnej temat. Tylko że wtedy będzie jeszcze gorzej. No ale no. Bo nie wtedy pewnie już użyję wszystkie sadzonki, będę mieć mityczne, będzie musiał od nowa zasadzić sadzonkę. No to będzie lipa, ale dobra. Jest tam typ, jest tam? Widzieliście? Chciał dostać bana. A nie. Ty chyba myślał, że nadal ten... Y, bo chciał przetestować pewnie, czy to, bo pewnie to jakiś nie ogar i myślał, że nadal się za to dostaje ban, sprawdza. No nie da się, nawet się na to wsiąść nie da, kiedy się za to dostawało bany, ale dobra. Niszcz to. Lecimy bardziej już do środka strefy.
Mm, czekajcie. Automatycznego speeda sobie wyłączę. Dobra, działa. Nie mam w sumie gdzie lecieć. Myszką sobie tylko będę kierować. Dobra. Tu gdzieś na pewno jest jakiś typ. Panowie, panowie. Halo, ktoś tu jest? Latający piłka. Uś. Oj, oj, oj. Leczenie. Na, wiecie, leczenie mogę brać, to jest normalne, bo bez, ja bym nie miał brać leczenia, to był bez sensu challenge. Ale leczenie mogę brać. Teraz tu, to, tu, to. Y, Gdzie był tutaj lunch? Bo mi taki nieogarnięcie, nie wiem. Typ. Typ tam leciał, dojeżdżam. Już nie żyje. Wszedł w takie miejsce, że już nie żyje. Tyle mogę powiedzieć. Widzowie, tylko tyle mogę powiedzieć. Że już nie żyje. No i chwilę, patrzcie, widzowie, czy dla was ten typ żyje, jak ja teraz... Dobra, mówiłem, że nie żyje. Aha, dzięki widzowie, mam fioletowego. Nie no, po prostu gra jest idealna. Ale Fortnite akurat teraz musi jak najlepiej robić dla mnie. Ale wcześniej to tego nie było widać, jak grałem. Ale teraz i tak fajnie, bo przynajmniej zagram coś. Dobra, teraz mam dużo, czekajcie, widzę, tylko coś sprawdzę. E, dobra, już lecę, bo chcę tylko widzę sprawdzić jedną rzecz. Dobra, potem sprawdzę. Na pewno tam są, bo... O kurde. A ja mam widać, że tu typ pobiegnie. Dobra, lecimy jakoś. Ej, już są dwa następne epickie owoce, to jest coś nie tak w tym. Dobra. Teraz lecę tam głównie. Głównie teraz mi się... Jakby głównie. Bardzo mi się teraz opłaca lecieć tam, gdzie meczem, bo tam, no, jest koniec strefy. No, tam jest tak na styk strefa. Pewnie teraz wszyscy lecą na środek strefy, gdzieś tutaj, tutaj na przykład. Więc pewnie, no, o tu są tą miejscówkę, a tam będą pewnie składać ten.
Też bym tak nagrywał. Przepraszam widzowie, włączę sobie szybko telefon. Osoby dzwonią do mnie. Dobra, WhatsAppa wyłączymy już możemy. Cyk, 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 cyk. Przepraszam za tamte dźwięki, ale no. Ja w sumie pomyślałem, że tu jeszcze jest bus. Po prostu. Ale ha, to jest wszystko przelutowane. I tak nie znajdę fioletowego ten. Jakiejś, nie wiem, snajpki fioletowej. Po drodze, jakbym jechał po drodze, to muszę jechać tędy. Do! Czekajcie widzowie. Przepraszam, że knąłem do, ale czekajcie, coś chciałem zaraz zrobić, jeszcze nie. Na chwilę się wyciszę. Mm. Już jestem. Ty, ty. Kurde, miałem go raz. Raz go miałem. Ja się przez chwilę nie ruszałem i dostałem heavy przez to. Snajpkę dostałem. Pawilki niszczą. Fajnie, fajnie. Bardzo fajnie się zdążę wyfulować, zanim on będzie mnie znów dojeżdżać. On wchodzi na samą górę, wiesz, no, mogę go jeszcze dojechać. Nie dojechać, ale będzie coś tam lewe? Nie. Nie, nie, on ma jeszcze kewa, trzydzieści trzy. A no coś tam do, trochę zadał. Troszkę dostał. A malusieńko dostał. Dobra, ja uciekam. Lamborghini, spadamy. Spadam na tą miejscówkę.
Dobra, dobra, przepraszam, że ciągle trochę nie ma, ale zaraz idę na kolację i ten. No dobra, teraz mam taką, tak na umysł powinien dość dobrą topkę zająć. W moim myśleniu myślę, ale wątpię, w moim myśleniu dobrze myślało. Dobra, czekajcie, pyk, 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 no chwyć tego się, dobra. Pyk. Szybko chwyć się, dobra. No Jezus, nie umie się tego chwycić. No, no i coś co chwilę pęka. Znaczy nie chcę się ciągle trzymać. O dobra, teraz mogę się poruszać. A tamten typ zrobił taki fort, po prostu tam żył do końca gry. Może będzie żyć. Ale i tak wątpię. Ale to będzie ten grindu jak... Nie no, ale to jest, nie no, większego przygłupka nie widziałem. Przepraszam, że ale rafera dostałem. Nie mam szans, muszę jednak uciekać. Gdzie mój kula, kulojazd? Siedmiu kulojazdu! Kurde, jest kulojazd. To jest kulojazd, box. Pyk, pyk, pyk. Bo tamten typ się trzyma na jednym bloku, a jest na górze. A on się trzyma jakby tak nad górą. Że jest na skraju góry. To jakbym go sklapce, to by nie zdążył się zbudować. No może by się zdążył, ale mam, mam małe szanse. Aha. Chodno złoty. Tak, więc widzowie, zostawcie suba, zostawcie swoje lajki i w ogóle zostawcie suba i lajka. A ja już jutro lub pojutrze, można dzisiaj, ale wątpię, nagram film, jak będę udawać Darth Vadera przez całą grę, więc trzymajcie się widzowie. No, trzymajcie się widzowie.